Chruszcz. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Komisja Europejska już dwa lata temu włączyła podmioty przemysłu okrętowego jako te, które mogą brać udział bez żadnych przeciwwskazań w konkursach dotacyjnych na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Dodatkowe środki pozyskane z Unii Europejskiej mogłyby się znacznie przyczynić do rozwoju polskich firm stoczniowych. Na dzień dzisiejszy firmy jednak nie będą mogły w nich uczestniczyć, w tych konkursach dotacyjnych, na przykład organizowanych przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Chodzi tutaj o kredyt technologiczny, ponieważ specjalizacja, która brzmi innowacyjne technologie morskie w zakresie specjalistycznych jednostek pływających, konstrukcji morskich i przybrzeżnych oraz logistyki opartej o transport morski i śródlądowy, wciąż jest wyłączona od kon-, z konkursów Banku Gospodarstwa Krajowego. Niestety też moje przedsiębiorstwa ze Szczecina, z mojego okręgu wyborczego, z Polic, Świnoujścia, także z Trójmiasta, Gdyni, Gdańska, nie będą mogły startować w konkursach organizowanych przez samorządy z działań R P O, gdyż nie jest tam zapisany w regionalnych specjalizacjach przemysł stoczniowy, pomimo, tak jak podkreślam, pomimo tego, że Komisja Europejska włączyła komunikatem już dwa lata temu przemysł stoczniowy do pomocy regionalnej. I teraz moje pytanie, panie ministrze, czy rząd Rzeczpospolitej Polskiej może podać datę, od kiedy ośrodki unijne będą mogły aplikować firmy stoczniowe z naszego Pomorza, skoro sama Unia Europejska nie widzi przeciwwskazań już od dwóch lat? Pytam jako poseł ze Szczecina, bo czas bardzo nam ucieka, konkursy dotacyjne już wystartowały, trzeba już je składać, trzeba aplikować, inne branże mogą w nich startować, a firmy stoczniowe niestety wciąż są dyskryminowane. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu posłowi. Odpowiada z upoważnienia prezesa Rady Ministrów sekretarz stanu w Ministerstwie Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej pan Jerzy Materna. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, <clears throat> Wysoka Izbo, dziękuję po, po, posłom z klubu, klubu parlamentarnego Kukiz piętnaście za pytanie skierowane do rządu w sprawie uczestnictwa podmiotów przemysłu okrętowego w konkursach dotacjach na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Z góry chcę, o, proszę o wyrozumiałość. Reprezentuję Ministerstwo Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej, które jest nowym ministerstwem. Przejmujemy teraz obecnie kompetencje z Ministerstwa Gospodarki, Ministerstwa Rolnictwa, Ministerstwa Infrastruktury i Budownictwa. Jesteśmy w fazie organizacyjnej, dlatego z góry proszę o wyrozumiałość. Może jeżeli nie odpowiem w części na, na, na to, co by pan poseł chciał dokładnie, to będzie oczywiście, prześlemy odpowiedź pisemną, tak żeby państwo byli usatysfakcjonowani. Ważną rzeczą, jaką jest, to jest pan przewodniczący Komisji Unii Europejskiej, Komisji Europejskiej Jan Juncker na początku tego roku zapowiedział zmianę polityki Unii Europejskiej wobec przemysłu stoczniowego i zadeklarował pomoc, pomoc w tym zakresie. To jest przełom w przemyśle stoczniowym. Środki pieniężne mają trafić ze szerokim strumieniem do przedsiębiorstw z branży uznanej w Unii za przyszłościową. I to jest ważna deklaracja. Nowe Ministerstwo Żeglugi Morskiej, Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej przy, przy, przygotowało założenia do planu pracy Rady Ministrów i w krótkim czasie będzie ustawa o aktywizacji przemysłu okrętowego. To jest taki jeden z elementów. Przypomnę też, rząd przygotował program rozwoju dla przedsiębiorstw. Zawiera kompleksowy system wspierania przedsiębiorstw ze szczególnym uwzględnieniem aspektu innowacyjności. Integralną częścią tego programu stanowi dokument Krajowa Inteligentna Specjalizacja, wskazujący dziedziny działalności badawczo-rozwojowej, innowacji, w których Polska może dysponować dużym potencjałem rozwojowym oraz wypracować przewagę konkurencyjną w Europie i w świecie. Położenie nacisku na wsparcie specjalizacji krajowych i regionalnych powinno prowadzić do większej koncentracji i bardziej efektywnego wykorzystania środków unijnych, a także poprawić koordynację i synergię między inicjatywami podejmowanymi na szczeblu wspólnotowym, krajowym i regionalnym. W latach, przypomnę, w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego jest realizowany program operacyjny dotyczący innowacyjności, badań naukowych i powiązań ze strefą przedsiębiorstw. Program operacyjny Inteligentny Rozwój na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Całkowita alokacja na program z Funduszy Europejskich wyniesie ponad osiem przecinek sześć miliarda euro. Celem głównym P O I R jest wzrost innowacyjności polskiej gospodarki. Cel ten zostanie osiągnięty przez, przede wszystkim przez zwiększenie nakładów na badania i plus rozwój ponoszonych przez przedsiębiorstwa. Podejmowane w ramach programu działania skoncentrowane są głównie na wzmocnieniu powiązań między biznesem a nauką, a tym samym na zwiększeniu stopnia komercjalizacji wyników prac Plus rozwój i ich praktycznego wykorzystania w gospodarce, a także na wspieraniu innowacyjnych, innowacyjności firm. I przejdę do konkretu odpowiedzi. trzynastego listopada dwa tysiące piętnastego roku Komitet Sterujący do spraw Krajowych Inteligentnych Specjalizacji zdecydował o utworzeniu nowej krajowej specjalizacji pod nazwą Innowacyjne technologie morskie w zakresie specjalistycznych jednostek pływających, konstrukcji morskich i przybrzeżnych oraz logistyki opartej o transport morski i śródlądowy i wpisaniu je jako dwudziestej na listę krajowych inteligencji specjalizacji. I to jest ta odpowiedź, ten y, ważny moment, gdzie będą może, mogły firmy o, o zakresu prze, y, przedsiębiorców, y, przedsiębiorstw, którzy zajmują się y, budową statków, okrętów, przystąpić do tego programu. Ten program, oczywiście zakres K I S jest przedmiotem pracy ekspertów rządowych i, i samorządowych. Generalnie są wydzielone jakby trzy punkty, które też jeszcze mają swoje podpunkty. Pierwszy to jest projektowanie i budowa i konwersja specjalistycznych jednostek pływających oraz ich specjalistycznego wyposażenia. Drugie takie zagadnienie to jest projektowanie, budowa i przebudowa konstrukcji morskich i przy, przybrzeżnych. I trzecie, procesy i urządzenia, urządzenia wykorzystywane na potrzeby logistyki opartej o transport morski i śródlądowy. I to jest jakby odpowiedź na to, że tak, te firmy będą mogły przy, y, przystąpić do, do programów y, i wziąć udział, a pula jest niebagatelna, osiem przecinek sześć miliarda euro i można powiedzieć, jeżeli będą bardzo dobre programy, to i można całą pulę objąć. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu ministrowi. Pytanie zadaje teraz pani.